Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Powstanie cykl filmików poświęconych egzaminowi ósmoklasisty. Dzisiaj dowiecie się kilka informacji na temat samego egzaminu, zatem zapraszam. Egzamin ósmoklasisty jest przede wszystkim obowiązkowy. Musisz do niego przystąpić, żeby ukończyć szkołę podstawową, jednak nie ma żadnego progu zdawalności. Trwa następująco: sto dwadzieścia minut język polski, sto minut matematyka i dziewięćdziesiąt minut język obcy. Odstąpiono od wprowadzenia egzaminu z czwartego przedmiotu obowiązkowego, co jest dobrą informacją. Terminem jest oczywiście maj. Na tym kanale będziemy mówili przede wszystkim o egzaminie z języka polskiego. Żeby zdać taki egzamin, to przede wszystkim taką kluczową informacją jest znajomość lektur obowiązkowych. Listę lektur obowiązkowych będziecie mieli dostępną na arkuszu, także nie musicie się martwić, czy zapamiętacie wszystkie imiona, tytuły, nazwiska autorów. Natomiast co należy do listy lektur obowiązkowych, już Wam mówię. Lektury obowiązkowe na egzaminie ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to Dickens i opowieść wigilijna, Fredro Zemsta, Kochanowski Wybór fraszek i trenów, w tym trenu siódmego i ósmego, Kamiński Kamienie na szaniec, Mickiewicz Reduta Ordona, Śmierć pułkownika, Dziady część druga oraz Pan Tadeusz w całości, Antoine de Saint-Exupéry i oczywiście Mały Książę, Henryk Sienkiewicz Quo Vadis oraz Latarnik, Słowacki Balladyna oraz wiersze wybranych poetów. Jeżeli chodzi o arkusz egzaminacyjny z języka polskiego, możemy go podzielić na takie dwie części. Pierwsza część jest to, są to zadania zamknięte, jest to około trzydzieści procent skali punktów całej puli. I druga część są to zadania otwarte, w tym oczywiście dłuższa wypowiedź pisemna i jest to około siedemdziesiąt procent skali wszystkich punktów, więc jest gra warta świeczki, żeby rzeczywiście się do tej wypowiedzi pisemnej porządnie przygotować. Mamy dwa tematy do wyboru. Jeden jest to, jest, jeden jest to argumentacyjny i może być to rozprawka, natomiast drugi jest to twórczy, może być to opowiadanie, artykuł czy cokolwiek innego. Jeżeli chodzi o kryteria oceniania, to już o tym mówię.
Kryteria rozszerzonej wypowiedzi pisemnej to pierwszą rzecz, którą egzaminator będzie oceniał, jest to oczywiście, czy forma jest zgodna z wskazaną w poleceniu. Druga rzecz jest to, jeżeli chodzi o na przykład wypowiedź twórczą, czy jest ona zgodna z logiką, narracją, czy ta fabuła jest urozmaicona. Natomiast jeżeli chodzi o wypowiedź retoryczną, to czy argumentacja jest wnikliwa, uporządkowana i logiczna. Kolejne rzeczy, które są, podlegają ocenie, jest to argumentacja. Sprawdza egzaminator, czy jest wnikliwa, czy jest uporządkowana, schierarchizowana. Na to wszystko zwraca uwagę. Druga rzecz to kompetencje literackie, czyli sprawdza egzaminator, czy wątki z wybranych lektur wspierają tok rozumowania ucznia. Potem kompozycja, czy jest zgodna ze wskazaną formą, styl odpowiedzi, język, czyli czy mamy tą leksykografię bogatą, czy jednak jest to język prosty. I na końcu oczywiście ocenie podlega ortografia i interpunkcja. Jeżeli chodzi o ortografię, to słuchajcie, jeden błąd ortograficzny to są dwa punkty, a więcej niestety tracimy. A interpunkcja nie więcej niż pięć błędów to jest to jeden punkt. Także myślę, że warto też poświęcić trochę czasu na to, żeby sobie tą ortografię i interpunkcję przypomnieć, poćwiczyć. To jeżeli chodzi tyle o język polski. W następnych filmach będziemy się zabierać konkret-, za konkretne lektury i mam nadzieję, że króciutko Wam je przybliżę i jakoś tam pomogę przygotować Wam się do egzaminu klasy ósmej. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!